Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maskarad, a to jest kolejny odcinek z Gothic dwa na modyfikacji, oczywiście Velaya Historia Wojowniczki, nie Złote Wrota, <laughs> tak sobie pomyliłem przed chwilą praktycznie. Eee, no i co, dziękuję wam wszystkim za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje, to naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie z dalszą przyjemnością. O, a to ciekawostka. Trening daje jakieś efekty. W każdym razie właśnie rozkminiałem, co moglibyśmy zrobić, no nie?
Widzi i słyszy się to i owo.
I wychodzi mi z prostej kalkulacji w Excelu, <laughs> nie no, żartuję oczywiście, ale wychodzi mi z prostej kalkulacji, że musimy udać się na treningi, bo tak naprawdę trening to jest jedyne, co możemy w tej chwili zrobić. No i też wiąże się z tym treningiem jakiś quest z jakimś podejrzanym chłopem, nie? Więc no nie żeby coś, ale musimy go znaleźć i go załatwić. No ale póki co nie mamy żadnych tropów. Niestety. No więc możemy tylko ćwiczyć, no nie? I machamy tą szabelką. Moglibyśmy niby trochę pofarmić, no ale zależy nam na expie. No i <laughs> jak głupio to nie zabrzmi, że, że mi się nie chce polować. Tak, no to jest prawda, no. Nie mamy możliwości wydobywania niczego praktycznie ze zwierząt, więc no, ja nie jestem zbytnio chętny. I się trochę łudzę, że może jakiegoś nauczyciela znajdę, no nie? No ale tak naprawdę to nie ma z tym jakiegoś dużego problemu. Myślę, że ten, myślę, że porobimy to, co jest możliwe, dostaniemy się do miasta i ten. No i będzie git, no nie? Pewnie w mieście ktoś tam czegoś uczy. Dziwię się, że tutaj ten kolega, co tam przy drewnie pracuje w okolicach obozu bandytów, nie uczy niczego, absolutnie, zero, nul, nie? No ale okej, nie? Jakby. No, w każdym razie Velaya sobie pływa. Bez problemu. No a ten, no a pewnie znów ten zakichany podglądacz, no jakby iks de trochę. Też nie mamy z nim co zbytnio zrobić. No stoi tam. Menda perfidna, no. I się patrzy. A potem spierdziela, jak już wychodzę. Przerąbane. Najlepsze jest to, że żadne wilki go nie zjedzą. Właśnie, muszę te wilki sprzątnąć, bo są strasznie blisko.
Diesem Spanner muss ich das Anstarren abgewöhnen. Ich sollte schleichen lernen und ihn überraschen. Aber allein schaffe ich das nicht. Ich werde mich nach einer Doppelgängerin umsehen müssen.
No i znów go tam nie ma.
No, nie ma go. Sadgę. No właśnie, ale przed tym oczywiście trzeba założyć broń, zanim my się tutaj tymi wilkami zajmiemy. Mm. No, na wilki się możemy rzucić, ale na dziki już raczej nie. No, na dwie strony to tak będzie ciężko. Dobra, no i fajnie. Ten, myślę, że mamy spokój, przynajmniej z częścią tej fauny tutaj <laughs> sobie bawiącej się. W każdym razie, mm, jaki my wpisik dostaliśmy? Mm. Aha, nie dostaliśmy. Okej. Okay. O, jest, dobra, dobra, nieważne. Hmm. To pewnie jakiejś laski, no nie? Która jest gdzieś tutaj w obozie. Może Tekla się zgodzi w sumie. I tak musimy do niej podejść, bo mm, mamy questa z nią, że Tekla we mnie wierzy, czy coś tam, coś tam. Ona nam kazała znaleźć tą szablę.
Powinien był wiedzieć lepiej. To było oczywiste.
Ja myślałem, że ta szabla w ogóle tam jest domyślnie, nie?
Trzeba po prostu słuchać.
A się okazuje, że jednak nie jest tam domyślnie.
To nie może być tak dalej.
Hey, Velaya, du hast doch irgendetwas vor.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Kann ich dir
O.
Posłuchał
helfen?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
niewłaściwych ludzi.
Das kannst du tatsächlich.
Ja bym tego nie zrobił.
Hör zu.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Ich übe jeden Morgen hinten auf der Insel bei den Wasserfällen.
Nie
To mnie wcale nie dziwi.
Und jeden Morgen starrt so ein Kerl vom Ufer rüber.
mam czasu na takie rzeczy.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Aber bevor ich drüben bin, um ihn zur Rede zu stellen, ist er abgehauen. Wenn du vielleicht...
To naprawdę nie mój problem.
Lass ihn doch starren.
Widzi, słyszy się to i owo.
Dann hast du eben einen stillen Verehrer.
To nie może być tak dalej.
Na und?
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Naja, ich würde es eher Spanner nennen, wenn du weißt, was ich meine.
Nie, ale on oczywiście wie
Nie wiem, ty mi powiedz.
Moment mal, heißt das, du bist...
wszystko lepiej.
Du übst doch nicht etwa...
Wszystko jest możliwe. Znasz już moje zdanie.
Nein, ich gehe lediglich ohne Kleider schwimmen.
Und wie kann ich dir nun
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
dabei helfen?
Wenn du dich für mich ausgeben könntest, also ein bisschen auf der Insel mit dem Dolch herumfuchteln, dich dann ausziehen und ins Wasser
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Nic nie mogę na to poradzić.
steigen, könnte ich derweil am Ufer schon auf der Lauer liegen und den Mistkerl auf frischer Tat
Nie musisz mi tego mówić.
Nie chcę już o tym powiedziałem dokładnie to samo.
erwischen.
Ich soll mich vor einem Fremden ausziehen?
Keine
Nie, ale on
Nie można
Sorge, vorher habe ich mir
oczywiście wie
na tym polegać.
den Kerl schon geschnappt.
wszystko lepiej.
Also ich weiß nicht.
Po prostu trzeba odczekać. Mnie nie musisz o to pytać.
Hmm.
Wie kann ich dich überzeugen, mitzumachen?
Nic nie mogę na to poradzić.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Ach, erzähl mir erst mal, was du mit dem Kerl machen wirst, wenn du ihn gefangen hast.
Trzeba uważać na to, Kto opowiada takie rzeczy?
No i bardzo dobre, no. No nie, no nie.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Ich denke, ich werde den Spieß umdrehen.
To przecież nic nowego. Mówi się o tym i o tamtym.
Ich werde ihn nackt an einen Baum fesseln und so den Blicken von anderen
No i
Jeżeli on tego nie
aussetzen.
Nie wiem,
to jest dobry pomysł.
widzi, przecież nie mogę mu
ty mi powiedz.
Das gefällt mir.
pomagać wbrew jego woli.
Einverstanden, ich mach mit.
Powinien był wiedzieć przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
No i fajnie, dogadaliśmy się.
Dann treffen wir uns vor Sonnenaufgang am See.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Du schwimmst zur Insel und ich lege mich auf die Lauer.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Alles klar.
Mówi się o O tym i o tamtym.
Bis bald.
To było oczywiste.
Dobra, fajnie. W sumie śmiesznie.
Hallo Thekla.
Złapiemy tego perwola.
Kto opowiada takie rzeczy?
Kord hat mir eine Lektion erteilt. Er hat mir gezeigt, wie ich mich wehren kann, wenn ich weiter trainiere.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Ich wusste gar nicht, was ein einfacher Eintopf für eine Wirkung auf hartgesottene Söldner haben kann.
Mnie nie musisz o to pytać. Nic nowego.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Tja, Kindchen, da hast du meinen Eintopf noch nicht gekostet.
To wszystko tylko przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jedenfalls hat Kord dir den Gefallen getan. Das ist gut.
To naprawdę nie mój problem.
Okej.
Ich sollte noch mal bei dir vorbeischauen?
Mnie i tak nikt nie powiedziałem dokładnie to samo.
Ach ja, aber erst will ich eine klare Antwort. Willst du den Hof wirklich verlassen, um in der Welt da draußen dein Glück zu versuchen?
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Ja, ich denke schon. Ja.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Dann geh nicht ohne den Segen des guten Gottes.
Nic nowego.
Nur eine Närrin würde sich nicht Innos schützende Hand versichern.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Und guter Stahl in deiner Hand ist auch nicht zu verachten.
Mnie nie musisz o to pytać. I tak nikt nie pyta.
Vielleicht gibt es sogar jemand, der dich im Bogenschießen unterrichten kann. Das mag sich jetzt alles seltsam für dich anhören, aber glaub mir, ich weiß, wovon ich rede.
No, wilk chyba nas pouczyć może.
Du scheinst dich ja wirklich mit dem Leben in freier Wildbahn auszukennen.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Aber sag mal, wer kann mir denn hier auf dem Hof den Segen Innos erteilen?
Czy coś się w końcu zmieni?
Einer dieser blutrünstigen Söldner?
Red keinen Unsinn, Kind.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Dazu musst du zum Kloster der Feuermagier.
Nic się nie zmieni.
Es liegt nördlich der Taverne, auf die du unweigerlich treffen wirst, wenn du in die Stadt willst.
To było oczywiste.
Po prostu trzeba odczekać.
Und die lassen mich einfach ins Kloster reinspazieren.
Naprawdę sądzisz?
Natürlich nicht, aber kurz vor dem Kloster gibt es einen Schrein.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Einer der Magier ist meistens dort.
Nic się nie zmieni.
Okej.
Znasz już moje zdanie.
Eine Klinge wäre schon schön, aber ich glaube kaum, dass mir
Nie mówię ci przecież nic nowego.
No, ostrze już mamy.
dieser Bandit aus purer Freundlichkeit ein Schwert schenken würde.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Geschweige denn, dass mir auf diesem Hof jemand genug Gold leiht, damit ich meine Waffe kaufen
Tego nie zrobię.
Nic nie mogę na to poradzić.
kann.
Ja, ich weiß, aber das schwere Eisen, das die Söldner mit sich herumschleppen, wäre sowieso nichts für dich.
Nie chcę już o tym słuchać. Sądzisz?
Ich glaube, als Frau solltest du eine feinere Klinge, wie zum Beispiel einen Degen, führen.
Czy coś się w końcu zmieni?
Und vor einigen Wochen sind ganz in der Nähe des Hofes ein paar Banditen mit einem ziemlichen
Tak jakby brakowało mi zmartwili się o tym i o tamtym.
Kiepska sprawa.
Haufen Waffen vorbeigezogen. Als sich unsere Söldner, jetzt sage ich schon unsere Söldner, nach dem Woher und Wohin erkundigen wollten, sind sie ziemlich
Wszystko jest możliwe. Kto opowiada takie rzeczy?
Nic nie mogę na to poradzić.
eilig getürmt und haben dabei etliches Zeug verloren. Vielleicht haben sie ja auch das
Okej.
Ja bym tego nie zrobił.
Passende für dich liegen gelassen.
No, to już to znaleźliśmy w tych krzakach, no nie?
Und wo hat sich das ganze Drama abgespielt?
To mnie wcale nie dziwi.
Dort, wo der Weg zur Taverne vom Pfad in Richtung Sekops Hof gekreuzt wird.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
No dobra.
Was soll ich mit einem Bogen?
Mnie mówili co innego.
Oh, unterschätze einen guten Bogen nicht. Manche Probleme lassen sich besser aus der Ferne lösen.
Ja bym tego nie zrobił. Kto opowiada takie rzeczy?
No, ma trochę racji.
Besonders, wenn man alleine auf weiter Flur ist und der Atem zum Davonlaufen nicht reicht.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Aber um einen Bogen richtig benutzen zu können, brauchst du einen Lehrer.
Nie chcę już o tym słuchać. Oczywiste.
Manch einer, der sich einbildete, mit dem Bogen schießen zu können, hatte plötzlich den Pfeil in der Hand und den Bogen von sich
Nic mnie już nie dziwi.
Trzeba uważać na to, co jest możliwe.
geschleudert. Das sieht recht blöd aus, das kann ich dir versichern.
Ajajaj.
Danke.
Hm, to mnie wcale nie dziwi.
Mal sehen, ob ich all deine Ratschläge befolgen kann, Mutti.
He, veralbere mich
Mnie i tak nikt nie
<laughs> Okej.
nicht.
wszystko tylko pogłoski.
Sei vorsichtig, hörst du?
Czy coś się w końcu zmieni?
No spoko, spoko.
Wegen der Rat.
Ja?
A to mamy o coś do zapytania?
To nie może być tak dalej.
Nie.
Ich habe Wolf, den Söldner, getroffen.
O, expik za to jest. Spoko.
Ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Er hängt jetzt bei der Taverne rum und langweilt sich. Er hat sich bereit erklärt, mir das Bogenschießen beizubringen.
Pogłoski.
Ganz ohne Gegenleistung. Weil er sich so langweilt, sagt er.
Nic nie mogę na to poradzić.
Schön, glaub mir, es ist eine nützliche Fähigkeit.
Mnie nie musisz o to pytać.
No i fajnie. No i szpadę też znaleźliśmy, no.
Dein Tipp war goldrichtig. Ich habe ein bisschen zwischen den Büschen gegrast und tatsächlich einen Degen gefunden.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Diese Banditen müssen es wirklich ziemlich eilig gehabt haben, wenn sie so ein kostbares Stück Metall einfach
Po prostu trzeba odczekać. Powinien był wiedzieć lepiej.
Inaczej bym się do tego zabrał.
zurückgelassen haben.
Sei froh, besser als ein Stück Holz ist es allemal.
Trzeba uważać na to, nie może być tak dalej.
Und so ein Degen macht in jedem Fall auch mehr Eindruck als irgendein einfacher Knüppel.
Mnie mówili co innego.
A no, no.
Trzeba uważać na wiesz, mówi się o tym i
Dobra.
Pass auf dich auf.
o tamtym.
No i fajnie.
To mnie wcale nie dziwi.
No to co? No to lecimy dalej. Czy coś w tym stylu.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Mm, załatwimy tego wstrętnego podglądacza na pewno. Myślę, że możemy też, no, no ten quest z Teklą zrobić. No musimy się w takim razie udać do klasztoru Wiecznego Ognia.
Słuchał niewłaściwych ludzi.
<laughs> No nie, no magów ognia po prostu.
Mnie mówili co innego.
Nie ta gra. Um, dobra, no i co? No i lecimy. Ale kurde, rosną te statystyki. Cholirka.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Już dzięki temu treningowi mamy autentycznie po plus dwa do wszystkiego, no.
To tylko
Jak tak dalej pójdzie, to ja cały czas będę spał w łóżku tylko po to, żeby ten, żeby nie ćwiczyć yy, za punkty nauki. <laughs> Tak będziemy przesypiać te dni. Dobra. Jesteśmy. To gdzie jest nasza koleżanka? Oj, nie wiem w sumie. Dobra, to jak my tutaj mamy napisane, bo lepiej by było to ogarnąć w taki sposób. A, ona tam stoi. Dobra, już ją widzę. Oj, niebezpiecznie blisko stoisz drogi z dzikami.
Hallo Elena. Lass uns mit unserer kleinen Scharade beginnen. Und denk dran, bevor du dich ausziehen musst, habe ich den Kerl. Ich verstecke mich hinter dem Baum, an dem er sonst immer steht. Und wenn er anfängt zu starren, schlage ich zu.
Na dann, gute Jagd.
<laughs> Podziwiam, że ona w tym ubraniu chce, się, chce przepłynąć. Nie, no naprawdę przepłyniesz, tak? No dobra, ok, ok. Niech będzie. Wybiliśmy już te wilki, to już nie mamy takiego problemu z przejściem. Znaczy dalej będę dołem przechodził, bo nie chcę się... Wow, Rukar. Za którym drzewem dosłownie? A, wiem chyba za którym. Dobra, no to ok, ok. Nie wiem, mieliśmy do tej jaskini wejść, nie? Czy coś? <laughs> Nie wiem, chyba za drzewem mamy stanąć. Tu za drzewem. I teraz zapisik. I go bierzemy. I klepiemy. Hama.
Pożałuję.
Ale twardy ten Rukar. Ne, żartowałem. No, mamy poważną walkę, tak? No, hopa. I myk. Za czterdzieści. Oj, oj, oj. No, to nie jest jakieś wyzwanie, jakby. Rukar to nie jest najpotężniejszy pijak, jakiego znam. O kurde, po czym walnął mi strzała. <laughs> Dobra, spoko, spoko. Rukar, nie będę w takim razie e, ten <laughs> się pierdzielił z nim. Dobra, ale dostaniesz teraz. Dobra, ja już nie, ja już będę uważał na ciebie. Bo widzę, że masz krytyka. Wow. Mm, troszkę zrąbałem. Mhm. Dobra, jakby to są takie niby fajne ruchy w bok, <laughs> ale ten, ale nie jestem w stanie go trafić przez to. U. O, hopa. No. Chamie wstrętny. Dobra, mamy go. Mam nadzieję, że go ładnie przywiążemy do drzewa, no nie? O.
So, du Spanner.
Fajnie.
Du bist doch der Säufer Rukar, richtig? Ich werde dich hier ein, zwei Tage nackt am Baum stehen lassen, damit du mal weißt, wie das ist, wenn man schutzlos angestarrt wird. Und für die Vorüberkommenden werde ich einen kleinen Hinweis anbringen, damit sie dich nicht etwa losbinden.
Hey, mach mich los. Komm schon. War doch nur ein harmloser Spaß. Das kann doch jetzt nicht dein Ernst sein. Hey, mach mich los, du Schlampe!
Glaub mir, du wirst ruhiger werden. Damit du nicht verhungerst, wird Elena dich einmal am Tag füttern kommen.
<laughs> Okej.
Und tschüss. Danke, Elena. Ich schulde dir was. Und wenn du einmal Hilfe brauchst, dann schick mir eine Nachricht. Wenn ich kann, komme ich sofort.
No plus jeden.
Hey, das hat Spaß gemacht. Wenn man bloß öfter solchen Dreckskerlen so das Handwerk legen könnte. Pass auf dich auf.
No i fajnie. No to dzięki Elena, a my się pośmiejemy z frajera.
Bis bald.
<laughs> Ha, ha, ha. Dobra, <laughs> w każdym razie, co tu pisze? Ten mężczyzna w bez, bezwstydny sposób podglądał obcą kobietę. Nie czyń drugiemu tego, co tobie niemiłe. A zatem kara musi być. Proszę nie karmić. Rukar, mam nadzieję, że zrozumiałeś. Idziemy. <laughs> No, Rukar dostał swoją karę. Mm. A my załapiemy się jeszcze na trening. Może. Wschód słońca? Nie? A szkoda. Nie wiem, no to przypłyniemy tu następnym razem, no nie? Hmm. Właśnie, czy ja ostatnio pozbyłem się problemu goblinów w tej oto jaskini wspaniałej? Bo mam takie wrażenie, że sobie odpuściłem. Już nie pamiętam, żeby była jasność. A, no oczywiście, że nie. Um, dobra, na nagraniu mamy tylko piętnaście minut, to myślę, że... Jest niemieckie gobliny. Masakra. No chodź, chodź, nie krępuj się, niemiecki goblinie. A, tu jest ich więcej, jakbym to wiedział. Wow. Wow, ej, ale to już jest lekka przeginka, ty. Przecież tam miał być tylko jeden czarny goblin, ty. <laughs> Ja się nie dziwię, że ja się w takim razie poddałem. Nie, no to jest po prostu śmieszne. Znaczy, możemy jeszcze wziąć na poprawkę to, że gobliny są okrutnie słabe na, na strzały, no nie? Um, więc jakbyśmy takiego czarnego, wstrętnego goblina. O, albo tak zrobili. Uciekamy! Wow. Wow. Dobra, jeju, masakra. Okrutne. Dobra, wezmę te nauki Tekli do, <laughs> na, pod uwagę i autentycznie będziemy się ich pozbywać, tych wstrętnych niemieckich goblinów, za pomocą łuku. No chodźcie tu, wstrętne niemieckie gobliny. No, ładnie. Masakra. Przerażają mnie, naprawdę. Dobra, jest tu coś?
Nichts zu plündern.
No niestety. Znaczy można było się tego spodziewać niby, nie? Dobra. No i co, no lecimy.
Hmm. Mamy tutaj jakieś roślinki, jakieś inne duperelki. Jeszcze nie zebrane przeze mnie. Będę się musiał potężnie rozglądać w tym kierunku różnym. No ale co, następnym celem, jaki mamy w sumie do zrobienia, no to jest podejście właśnie do um, naszego wielebnego e, czarnego <laughs> maga.
Żeby mnie to kosztowało. On myślał, że to takie łatwe.
Nie, chyba nie, chyba nie. Chyba nie czarnego, zwykłego maga. Ognia oczywiście. Dobra, no i ciekawe co tam zastaniemy, no bo mm, ta droga nigdy nie była jakaś nad wyraz przyjemna do zwiedzania. No właśnie. Znaczy ścierwojady to jeszcze okej, nie? Ale powiem szczerze, już wolę takiego ścierwojada niż autentycznie szczura, nie? Bo szczur jest nieprzewidywalny, a ścierwojad jest autentycznie bardzo prosty do pokonania. No, dobra. I pytanie, czy też nie ma więcej tych szczurów w jednym miejscu, no nie? Dobra. Um, spoko, no na to wygląda, że nie ma tu jakiegoś większego zagrożenia. No, jakieś takie pojedyncze szczurki to ja mogę walić na mordę, ale... O, no właśnie, pojedyncze, po czym zobaczyłem dwa, nie? Dobra, ale okej. Wyszło to jakoś. Dopiero trzeci poziom. Hmm. Znaczy myślę, że jak wypełnimy wszystkie questy od Tekli yy, i jakieś poszczególne ćwiczeniowe questy, to nie powinno być z tym jakiegoś większego problemu. Nie tu, tu. Dobra. Witaj, magu.
Meine Verbeugung, Ehrwürdiger. Was machst du hier draußen, außerhalb der sicheren Klostermauern?
No mniej więcej nam wyjaśniła Tekla chyba dlaczego.
Unterstellst du uns Feuermagiern etwa Ängstlichkeit?
Innos bewahre! Mein Name ist Velaya. Ich habe miterlebt, wie sich die Feuermagier damals in der Barriere Erzbaron Gomez selbst in den Weg stellten und allerdings dabei umkamen. Vergebung, Magier, ich wollte nichts dergleichen unterstellen.
No nie wiem, nie wiem.
Schon gut, meine Tochter. Du kanntest also Torres, Corristo und die anderen?
Nur vom Sehen, Meister, nur vom Sehen. Die meiste Zeit war ich in der Burg eingesperrt und durfte nur zwei Sätze sagen. Geh schon, du darfst nicht mit mir reden.
Nun gut. Ich bin Iskarot. Ich bin hier draußen, um zu sehen, wer sich dem Kloster nähert. Gebe denen priesterlichen Beistand, die sich hierher verirren, und ich.
Okej.
Ich erteile auch manchmal Unterricht und nebenbei biete ich noch einige Schriftrollen feil, die das Kloster so herstellt.
Kann ich mir deine Schriftrollen einmal ansehen?
Okej, czyli jakieś takie podstawy podstaw. Magia ognia dla początkujących. A, to mogło być nawet ciekawe. O, jakieś siareczki, runki, saletry. No na razie sobie odpuścimy, bo nam nie są potrzebne.
Kannst du mich unterrichten?
Ja, meine Tochter. Vor einiger Zeit hat der Hohe Rat beschlossen, dem gewöhnlichen Volk Zugang zur Magie Innos zu gewähren.
Okej.
Das ist allerdings ein seltsamer Schritt. Wie kommt ihr zu dieser Entscheidung, wenn ich mir die Frage erlauben darf?
Nun ja, bei der letzten Feuerprüfung haben sich einige Novizen als unwürdig erwiesen und sind dabei... Nun, wir würden uns über Zuwachs freuen.
Okej.
Ihr nehmt also auch Frauen auf?
Nein, nein, wo denkst du hin? Es ist nur, dass wir der Bevölkerung die Magie näher bringen wollen, um sie vom rechten Wege zu überzeugen.
Ich verstehe, Meister, ihr braucht Werbung. Wenn viele Leute die Magie nutzen, bekommt ihr mehr Anwärter. Mehr Anwärter bedeutet mehr Geld. Mehr Geld bedeutet...
Das ist nicht dein Belang, meine Tochter.
No nie, na pewno nie, wcale nie.
Ich kann dir jedenfalls zeigen, wie du deine magische Kraft steigern kannst. Außerdem kann ich dich die ersten beiden Kreise der Feuermagie lehren.
O, powiem tak, no fajnie by się było na pewno nauczyć pierwszego um, z powodów czysto
Kannst du mich segnen?
Da du mich darum bittest, erfülle ich dir deinen Wunsch.
takich runicznych, na przykład światełko sobie pierdzielnąć, no nie?
Du weißt aber auch, dass Innos seinen Segen nicht ohne Gegenleistung ausgießt.
W jakichś nocach ciemnych.
Darum will ich dir eine Aufgabe geben, die du zum Ruhme der Strahlenden erfüllen sollst. Nebenbei wirst du damit noch eine ziemliche Plage für die Menschen beseitigen.
Okej, jakaż to plaga.
Was soll ich tun?
Du hast sicherlich von dem fürchterlichen Geschehen oben auf dem Weidenplateau gehört.
No coś tam poruszone było.
Die Paladine haben uns mit ihrem heldenhaften, innosgefälligen Kampf die Zeit verschafft, die wir Magier brauchten, um den Pass zu versiegeln und damit die Bedrohung aus dem Minental vorerst auszuschalten.
Muss eine ganz schöne Sauerei gewesen sein.
Sprich nicht so götterlos darüber. Wo war ich? Ach ja. Aus Gründen, die dich nicht zu interessieren haben, mussten wir uns am Abend der Schlacht zurückziehen.
Okej.
Wir konnten also nicht allen Gefallenen Innos Segen mit auf den Weg in sein Reich geben. Seither spuken nachts Geister und Untote auf dem Weidenplateau.
No widzisz, no, nie za fajnie.
Und ich soll wohl diese Geister schlafen schicken.
Du sagst es. Dafür werde ich dir meinen Segen erteilen, mein Kind. Ich werde ebenfalls deine Waffen segnen. Damit solltest du die Ruhelosen für immer von der Erde verbannen können.
No i fajnie.
Wärest du bereit, diese große Aufgabe auf dich zu nehmen?
No spoko, spoko. W takim razie będziemy mieć zabawy trochę.
Segne mich, denn ich bin bereit, diese Aufgabe zu erfüllen.
Znaczy zabawy w wypędzaniu duchów.
Innos segne diese deine Kämpfer, auf dass sie Licht in das Dunkel der Welt bringe und deine Herrlichkeit verbreite.
Taki trochę, nie wiem, Ghostbusters, nie?
Segne auch ihre Waffen, denn sie sind Werkzeuge, mit denen sie deine Gerechtigkeit, deine Gnade und deine Erlösung unter den Sterblichen und den noch nicht zu dir gekommenen verbreitet.
Okej, no i dobra, no to mamy chyba załatwione, no nie?
Auf Wiedersehen.
A on tu będzie tak stał? Bo nie chciałbym przyciągnąć jakiejś uwagi y, y, jego na ten, na jakieś mopki.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
No właśnie. Nie, no oczywiście, że musiałeś się odpalić, no nie? Biedny ścierwojad.
Jedna bestia mniej.
Nawet nie ścierwojad, polna bestia. Zostaw, że w spokoju te zwierzęta. Okropny mak. Okropnego ognia. Masakra. Nie lubię takich. Dobra, musimy w takim razie zrobić to trochę z I Q dziesięć tysięcy i nie ściągnąć w tej w jego stronę tych ścierwojadów. Dobra, spróbujemy, nie? I żeby się też nie rzuciły na mnie te wszystkie ścierwojady. No, mam nadzieję, że się uda, nie? No, ale dobra, da się, da się. No, musimy trochę przycinać na expie, bo, bo jak tak dalej pójdzie, to połowę lasu nam wytną, no. Co to ma w ogóle znaczyć? Aha, no to fajnie. A pod, może być tak bok? O, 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 może tak w górę w takim razie, jeśli nie da się w bok? O, dobra, udało mu się. A nie, dalej, dupa. <laughs> No nieźle. Ja nie wiem, w sensie, jak to jest fizycznie w ogóle możliwe? O, jest, udało mu się. No oczywiście pewnie jakbym przyciągnął agro tego yy, ścierwojada obok, to, to pewnie, ała, to pewnie wtedy, yy, ten, wtedy by wy, wybiegł, no nie? Jakoś udało się fuksem tego ominąć, znaczy to bardziej ominąć. Dobra. No, no i mamy tego expa w kieszeni, yy, na szczęście. Nie ukradł nam mag ognia wstrętny. No i co? O kurczaczki, mamy już ponad dwadzieścia siedem minut nagrania. No dobrze, drodzy kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie oczywiście lajki, komentarze oraz subskrypcje. Prosiłbym oczywiście tak samo pod tym odcineczkiem No byłbym naprawdę wdzięczny.
Inaczej bym się do tego zabrał. Żadna tajemnica. Posłuchaj.
W każdym razie przede wszystkim oczywiście chciałbym też podziękować, że dotarliście do tego momentu, no bo wiadomo, odcinki bywają nudne, mniej lub bardziej, no i co, no i, no i nie każdy ma w planach siedzieć całe trzydzieści minut, no nie, przy tym wszystkim.
Ciągle to samo.
Mm, bądź co bądź, pomijając mój wspaniały komentarz oczywiście, tak? <laughs> No raczej nie. W każdym razie ten... Um, no, jeszcze raz dziękuję, że dotarliście do tego momentu. Ja byłem Maskarad, to był Gothic dwa na modyfikacji Velaya, Historia Wojowniczki, no nie? No i co, widzimy się w następnym odcinku oczywiście, następnym razem. No i co, nie zawracam wam już bardziej dużej gitary, w następnym odcinku pójdziemy tam na wprost, więc te polne bestie pewnie przestaną istnieć, no ale co. Do następnego, pa pa!